W walce wieczoru gali w Birmingham Paweł Stępień niestety przegrał jednogłośnie na punkty z Joshuą Buatsim, ponosząc pierwszą porażkę w zawodowej karierze. Po 10 rundach sędziowie punktowali 98-92, 97-94 i 100-90 na korzyść Brytyjczyka. Pojedynek niestety nie był porywającym widowiskiem i bardziej przypominał partię szachów niż ringową wojnę. I o ile Buatsiemu taki scenariusz był na rękę, o tyle Stępniowi nie pasował całkowicie, bo po prostu Polak, boksując na wyjeździe z faworytem publiki, do tego brązowym medalistą olimpijskim, liderem rankingu WBA wagi półciężkiej, musiał wygrywać rundy wyraźnie, by sędziowie punktowali na jego korzyść. Niestety ta niepisana zasada boksu zawodowego, że mistrza czy tam faworyta trzeba pokonać wyraźnie, jest obrzydliwa, ale po prostu potwierdza się w praktyce. Oczywiście nie ma co tutaj porywać się na tezy, że Stępień walkę w Polsce z Buatsim by wygrał, no ale boksowanie w roli faworyta daje ci taki komfort, że możesz robić mniej, by zgarniać rundy dla siebie. Czasem wręcz po prostu nie dać się trafić niczym mocnym, samemu odpowiedzieć kilkoma uderzeniami, no i runda jest w kieszeni. Stępień w tej walce z Buatsim był niestety po drugiej stronie barykady, no i by wygrać walkę, musiał naciskać na 100% i podjąć maksymalne ryzyko. No oczywiście łatwo się mówi takie rzeczy z perspektywy widza i wiem, że wielu pięściarzy się denerwuje, jak słyszę takie gadanie kibiców, że powinni pójść do przodu na maksa i tak dalej, i tak dalej, no ale akurat w tej walce Paweł Stępień pokazał, że wcale nie odstaje specjalnie boksersko od wielkiego Joshua Buatsiego, no i myślę, że jak na spokojnie tę walkę sobie obejrzy już w domu, to będzie żałował, że nie spróbował bardziej, bo były w tej walce momenty, że potrafił nacisnąć i wtedy Buatsi się gubił, bo były nawet takie momenty, że Stępień ogrywał boksersko Brytyjczyk. Nie były to momenty długie, no ale takie chwile też były. Trochę przypomniała mi się, gdy oglądałem tę walkę Stępnia z Buatsim, pierwsza potyczka Pawła z Markiem Matyją, w której Paweł był, no, tak wyglądało to w ringu, był zadowolony i też był zadowolony po ostatnim gongu z tego, że w swojej opinii boksersko ograł Marka Matyję, no a Matyja po prostu napierał i ostatecznie uratował tym napieraniem remis. Powiem wam, że ja po tej walce Pawła Stępnia z Joshuą Buatsi mam spory niedosyt, bo mam takie wrażenie, że można było z tej walki wycisnąć więcej. Liczę natomiast, że Paweł przekonał się na własnej skórze, że nie taka straszna jest ta czołówka wagi półciężkiej i przy kolejnej próbie, przy kolejnej dużej szansie być może pojawią się kolejne oferty, na przykład z Wielkiej Brytanii. Paweł po prostu pokaże więcej, da z siebie w ringu więcej. Natomiast jeszcze taka rozkminka ode mnie pozabokserska a propos Pawła Stępnia. Jeśli słuchaliście mojego wywiadu z Pawłem przed tą walką, swoją drogą to był chyba jedyny wywiad, jakiego Paweł komukolwiek udzielił przed tym pojedynkiem, to pewnie zauważyliście, że no, Paweł nie miał przed tą walką czystej głowy, no ale też nieuczciwie byłoby powiedzieć, że to było tak tylko przed tą walką, bo te problemy gdzieś tam w psychice Pawła Stępnia nawarstwiały się od dawna i chyba niestety osiągnęły apogeum przed tą najważniejszą walką w jego bokserskiej dotychczasowej karierze. No, niewątpliwie w głowie Pawła siedzą jakieś tam demony, które według mnie on powinien po prostu nazwać. Myślę, że lepiej byłoby nawet wyartykułować je wprost i szczerze w jakimś wywiadzie, powiedzieć, co go boli, co mu leży na wątrobie, do kogo i o co ma pretensje, niż dalej to w sobie dusić. No, niby w boksie tak jest, że często największe sukcesy osiągają ludzie o trudnych charakterach, o takich skomplikowanych osobowościach, no ale z drugiej strony to nie jest też tak, że tylko trudny charakter to absolutna gwarancja sukcesu. Natomiast na 100% powiedzieć można, że psychika i mocna i czysta głowa to jedna z najważniejszych zalet dobrego pięściarza, bo walki bardzo często wygrywa się po prostu głową, charakterem, a nie samą techniką i siłą. Paweł Stępień to jest bez wątpienia jeden z najciekawszych polskich pięściarzy ostatnich lat. Jest silny fizycznie, jest mocny motorycznie, ma taką czutkę naturalną do boksu, ma bokserski luz, jednak wszystkie te zalety bez mocnej i spokojnej głowy nie są mu w stanie zagwarantować sukcesu na tym najwyższym poziomie. Tak jak już powiedziałem wcześniej, ja liczę na to, że Paweł przy kolejnej dużej szansie da z siebie 110%, da jeszcze więcej niż pokazał teraz w ringu z Joshuą Buatsim. A co z Buatsim? No, czas pokaże. On miał ranking zrobiony przez Ediego Hearna, z którym zakończył współpracę. Teraz związał się z Benem Shalomem, jest aktualnie liderem rankingu WBA wagi półciężkiej, no ale nie ma się co oszukiwać. Czy Bolotniks, czy Richards, czy nawet Paweł Stępień to nie są nazwiska, które czynią jego resume realnie mocnym i chyba tylko walka mistrzowska pokaże, czy jest z niego taki bokserski real deal. Choć ta walka z Pawłem Stępniem, mimo że wygrana, nie jest dla Buatsiego najlepszą laurką. Na razie to tyle. Dajcie znać, co wy sądzicie o występie Pawła Stępnia, o tej walce z Joshuą Buatsim. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.